Róża?
Zakwitły tak pięknie, że pomyślałem, że ci je dam.
Nie mam hobby dekorowania domu kwiatami, ale...
Ty i ja znamy się od dawna.
Relacje biznesowe, prawda?
Nie mów tak.
Dlaczego trzy? Ech.
Co to jest?
Teraz Stolas mi to dał.
<laughs> Romantyk.
Nie śmiej się ze mnie.
He? He? <laughs>
Co jest?
On naprawdę cię kocha.
Co się z tobą dzisiaj dzieje?
Dla niewtajemniczonych, według kwiatowego języka trzy róże oznaczają „kocham cię”.